Cześć, witaj w trzecim odcinku z serii, w której przedstawiam Ci gotowy plan treningowy przygotowujący do przebiegnięcia maratonu poniżej trzech godzin. Z poprzednich filmów z tej serii dowiedziałeś się, z jakich intensywności treningowych korzystam, jakie rodzaje jednostek treningowych stosuję oraz jak układam cały plan z podziałem na wszystkie fazy treningowe i przedstawiłem Ci już plan dla pierwszych dwóch okresów, czyli dla okresu wprowadzenia oraz okresu ogólnego i było to pierwsze szesnaście tygodni tego planu treningowego. Natomiast dzisiaj poznasz ostatnie osiem tygodni, czyli plan dla okresu specjalistycznego. Tak jak to miało miejsce w okresie ogólnym, nadal pozostajemy przy pięciu jednostkach treningowych w tygodniu, natomiast sam układ tygodnia lekko się zmieni i jednostki treningowe również ulegną zmianie. Przede wszystkim do długich wybiegań wprowadzimy mocniejsze akcenty. W okresie ogólnym wszystkie długie wybiegania odbywały się na niskiej intensywności, natomiast w okresie specjalistycznym zaczniemy wprowadzać trochę biegania w tempie maratońskim i trochę po prostu mocniejszych akcentów podczas tych długich wybiegań i one będą odbywały się w soboty zamiast w niedzielę, tak jak to miało miejsce w okresie ogólnym. A więc we wtorek zaczynamy sobie od akcentu. Zaczynamy od piętnastu minut wybiegania w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr. Następnie rozgrzewka i po rozgrzewce przechodzimy do zadania głównego, gdzie wykonujemy cztery odcinki dziesięciominutowe w tempie między cztery dwadzieścia a cztery dwadzieścia pięć na kilometr na przerwie trzyminutowej w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie. I po zadaniu głównym jeszcze dziesięć minut spokojnego wybiegania. W środę krótkie, spokojne, pięćdziesięciominutowe wybieganie i ten trening będzie się co tydzień w środę pojawiał. To będzie identyczna jednostka treningowa. W czwartek natomiast wprowadzamy sobie podbiegi, to jest nowy bodziec, którego nie było w okresie ogólnym. Zaczynamy od trzydziestu minut wybiegania w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr. Później rozgrzewka i przechodzimy właśnie do podbiegów. W tym tygodniu realizujemy dziesięć podbiegów sześćdziesięciosekundowych w tempie mniej więcej między trzy czterdzieści a trzy pięćdziesiąt na kilometr, natomiast to tempo może się lekko różnić w zależności, jak stromy podbieg wybierzemy, natomiast intensywność tego podbiegu powinna być względnie wysoka. To powinna być mniej więcej taka intensywność, którą bylibyśmy w stanie utrzymać przez około dziesięć minut maksymalnego wysiłku. Przerwa między podbiegami około dwuminutowa, czyli po prostu poprzez spokojny trucht na dół z tej górki. Po podbiegach jeszcze dziesięć minut spokojnego truchtu. I w sobotę wprowadzamy pierwsze długie wybieganie z mocniejszymi akcentami. Zaczynamy w tym tygodniu od dwudziestu sześciu kilometrów. W następnych tygodniach będziemy ten dystans lekko wydłużać, aż przejdziemy do trzydziestek, Również treningi trzydziestodwukilometrowe pojawią się w tym planie treningowym. A więc w tym tygodniu, w sobotę, zaczynamy od dziesięciu kilometrów biegu w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr, czyli tradycyjnego wybiegania. I potem zaczynamy stopniowo przyspieszać, stosujemy bieg z narastającą prędkością i biegniemy ósemkę w tempie między cztery czterdzieści a pięć zero na kilometr, potem czwórkę w tempie między cztery dwadzieścia a cztery czterdzieści na kilometr i potem biegniemy dwójkę w docelowym tempie maratońskim, żeby złamać trzy godziny, czyli w tempie cztery szesnaście na kilometr. I na koniec jeszcze dwa kilometry spokojnie w ramach takiego już schłodzenia i łącznie daje to dwadzieścia sześć kilometrów. W niedzielę krótkie, spokojne pięćdziesięciominutowe wybieganie w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr. Natomiast jeżeli będziemy mocno zmęczeni po sobotnim treningu, możemy ten trening pobiec wolniej, lepiej, żeby on był pobiegnięty zbyt wolno niż zbyt szybko, a jeżeli to zmęczenie będzie bardzo, bardzo duże, to możemy też skrócić to niedzielne wybieganie do czterdziestu minut. I przechodzimy do osiemnastego tygodnia. Układ tego tygodnia jest podobny do poprzedniego, z tym, że czwartek zamiast podbiegów będziemy wykonywali rytmy. Natomiast zaczynamy od wtorku. Zadaniem głównym jest zrealizowanie sześciu odcinków pięciominutowych na przerwie dwuminutowej w marszu lub bardzo spokojnym truchcie. Pierwszy odcinek biegniemy w tempie między cztery dwadzieścia a cztery dwadzieścia pięć na kilometr, drugi w tempie między cztery zero a cztery zero pięć, trzeci znowu w tempie między cztery dwadzieścia a cztery dwadzieścia pięć i cały czas tak na zmianę sześć odcinków. W środę pięćdziesięciominutowe wybieganie, które co tydzień będzie się w środy powtarzało i w czwartek, tak jak mówiłem, zamiast podbiegów realizujemy rytmy. Zaczynamy od czterdziestu minut wybiegania w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr, później rozgrzewka i następnie dziesięć rytmów dwudziestosekundowych w tempie między trzy dziesięć a trzy dwadzieścia na kilometr na przerwie czterdziestosekundowej w marszu lub bardzo spokojnym truchcie i po rytmach jeszcze dziesięć minut spokojnego wybiegania. W zeszłym tygodniu w sobotę realizowaliśmy trening dwudziestosześciokilometrowy, w tym tygodniu dołożymy dwa kilometry i zrealizujemy trening dwudziestoośmiokilometrowy i będzie on już również raczej trudniejszy niż ten w zeszłym tygodniu, bo będziemy mieli łącznie szesnaście kilometrów biegania w tempie maratońskim, natomiast jeszcze nie na bardzo długich odcinkach, bo na dwukilometrowych. Natomiast zaczynamy od trzech kilometrów spokojnego wybiegania w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr i następnie przechodzimy do zrealizowania ośmiu odcinków dwukilometrowych po cztery szesnaście na kilometr, czyli w docelowym tempie maratońskim, na przerwie jednokilometrowej i ważne, tę przerwę pokonujemy w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr. Nie zwalniamy, nie zatrzymujemy się, tylko cały czas staramy się utrzymywać to tempo. I na koniec jeszcze jeden kilometr spokojnego wybiegania. Bardzo ważne w tym treningu jest, żeby nie zacząć tych odcinków zbyt mocno. To są krótkie odcinki. Pierwszy odcinek na pewno będzie względnie komfortowy, drugi, trzeci również. Natomiast trudno zacznie się robić na odcinku szóstym, siódmym, ósmym i bardzo ważne jest, żeby zacząć w tym tempie cztery szesnaście na kilometr i utrzymywać to tempo przez wszystkie odcinki, a nie, że zaczynamy po cztery zero pięć, bo po cztery dziesięć, bo będzie nosiło i potem zaczniemy zwalniać na cztery piętnaście i będziemy kończyli po cztery dwadzieścia. Wtedy ten trening będzie zrealizowany źle. Zaczynamy po cztery szesnaście, nawet lepiej zacząć trochę wolniej, po cztery siedemnaście, osiemnaście. Potem przechodzimy do tempa cztery szesnaście i ostatnie dwa odcinki możemy pobiec po cztery piętnaście, cztery czternaście. I w niedzielę krótkie, spokojne pięćdziesięciominutowe wybieganie. I przechodzimy do dziewiętnastego tygodnia, który we wtorek zaczynamy od biegu ciągłego zmiennego. Zadaniem głównym jest zrealizowanie trzydziestominutowego takiego biegu. Zaczynamy od trzech minut w tempie między cztery zero a cztery zero pięć, potem trzy minuty w tempie między cztery dwadzieścia a cztery dwadzieścia pięć i cały czas tak na zmianę przez trzydzieści minut. Oczywiście przed zadaniem głównym piętnaście minut wybiegania oraz rozgrzewka, a po zadaniu głównym dziesięć minut spokojnego truchtu. W środę pięćdziesięciominutowe wybieganie i w czwartek podbiegi, tak jak to miało miejsce dwa tygodnie temu, z tym, że dwa tygodnie temu wykonywaliśmy dziesięć podbiegów sześćdziesięciosekundowych, a w tym tygodniu realizujemy dziesięć podbiegów pięćdziesięciosekundowych. I na sobotę mamy zaplanowaną pierwszą trzydziestkę w tych przygotowaniach. Trening podobny do tego, który mieliśmy dwa tygodnie temu, z tym, że trochę dłuższy. Zaczynamy od dziesięciu kilometrów zwykłego wybiegania, identycznie jak miało to miejsce dwa tygodnie temu, w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr i następnie zaczynamy stopniowo przyspieszać. Biegniemy potem ósemkę po cztery czterdzieści a pięć zero na kilometr, potem szóstkę między cztery dwadzieścia a cztery czterdzieści i czwórkę w docelowym tempie maratońskim. I na koniec jeszcze dwa kilometry spokojnie w ramach schłodzenia. I w niedzielę krótkie, spokojne pięćdziesięciominutowe wybieganie. Dwudziesty tydzień. Zaczynamy trzydziestominutową zabawą biegową na odcinkach jednominutowych. Realizujemy piętnaście takich odcinków w tempie między cztery zero a cztery zero pięć na kilometr na przerwie jednominutowej i podczas przerwy utrzymujemy tempo między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr, czyli nie truchtamy bardzo spokojnie, tylko tempo takiego tradycyjnego wybiegania. W środę spokojne pięćdziesięciominutowe wybieganie, w czwartek wybieganie z rytmami identyczne jak dwa tygodnie temu, czyli czterdzieści minut wybiegania, potem dziesięć rytmów dwudziestosekundowych na przerwie czterdziestosekundowej i po rytmach jeszcze dziesięć minut spokojnego wybiegania. I na sobotę mamy zre-, zaplanowane kolejne długie wybieganie. W zeszłym tygodniu było to trzydzieści kilometrów.
W tym tygodniu realizujemy trening trzydziestodwukilometrowy. Zaczynamy od sześciu kilometrów biegu w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr i następnie przechodzimy do zrealizowania sześciu odcinków trzykilometrowych w docelowym tempie maratońskim. Trening bardzo podobny jak ten, który wykonywaliśmy dwa tygodnie temu, z tym, że dwa tygodnie temu realizowaliśmy osiem odcinków dwukilometrowych, czyli łącznie było to szesnaście kilometrów w tempie maratońskim na odcinkach dwukilometrowych. Tutaj zwiększamy czas trwania odcinków do trzech kilometrów i łącznie realizujemy sześć odcinków, czyli daje to osiemnaście kilometrów biegania w tempie maratońskim, czyli o dwa kilometry więcej niż dwa tygodnie temu. Między tymi trójkami mamy przerwę jednokilometrową w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr. I po całym zadaniu głównym jeszcze dwa kilometry spokojnego wybiegania. I w niedzielę krótkie, spokojne pięćdziesięciominutowe wybieganie. dwudziesty pierwszy tydzień, we wtorek zaczynamy od kolejnego akcentu. Zadaniem głównym jest zrealizowanie na początku czterech odcinków czterominutowych w tempie między cztery zero a cztery zero pięć na kilometr, na przerwie dwuminutowej w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie. I po tych czterech odcinkach przechodzimy do dziesięciominutowego odcinka w tempie między cztery dwadzieścia a cztery dwadzieścia pięć na kilometr. W środę pięćdziesięciominutowe wybieganie i w czwartek podbiegi. Dwa tygodnie temu dziesięć podbiegów pięćdziesięciosekundowych, w tym tygodniu dziesięć podbiegów czterdziestosekundowych. I w sobotę kolejny długi, mocny trening, trzydzieści dwa kilometry. I w tym tygodniu wprowadzimy dłuższe odcinki w tempie maratońskim. Zaczynamy na początku od ośmiu kilometrów w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr i później, tak jak mówiłem, przechodzimy do dłuższych odcinków, realizujemy ośmiokilometrowy odcinek ciągiem w docelowym tempie maratońskim, czyli po cztery szesnaście na kilometr. Potem mamy względnie krótką przerwę, bo dwukilometrową w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr i następnie biegniemy szóstkę również w docelowym tempie maratońskim, czyli po cztery szesnaście na kilometr. Potem znowu mamy przerwę dwukilometrową w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr i potem przechodzimy do czterokilometrowego odcinka w tempie maratońskim i na koniec jeszcze dwa kilometry spokojnie. Łącznie daje to na tym treningu osiemnaście kilometrów biegania w tempie maratońskim, czyli tyle samo, ile w zeszłym tygodniu, z tym, że na dłuższych odcinkach, bo w zeszłym tygodniu realizowaliśmy odcinki trzykilometrowe, tutaj mamy ósemkę, szóstkę i na koniec czwórkę. W niedzielę wybieganie spokojne pięćdziesięciominutowe. I przechodzimy do dwudziestego drugiego tygodnia, czyli ostatniego tak mocnego tygodnia w tych przygotowaniach. Od następnego zaczniemy już powoli schodzić z obciążeń. We wtorek zaczynamy od akcentu, gdzie zadaniem głównym jest zrealizowanie pięciu odcinków pięciominutowych na przerwie dwuminutowej. I odcinki biegniemy progresywnie, czyli pierwszy odcinek pokonujemy w tempie mniej więcej po cztery dwadzieścia pięć na kilometr i każdy kolejny biegniemy trochę szybciej, tak żeby ten ostatni piąty pobiec po cztery zero na kilometr. W środę wybieganie pięćdziesięciominutowe, w czwartek wybieganie z rytmami i w sobotę ostatnie tak długie wybieganie trzydziestodwukilometrowe. Zaczynamy od pięciu kilometrów w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr i potem przechodzimy do zadania głównego, gdzie łącznie będziemy mieli dwadzieścia kilometrów biegania w docelowym tempie maratońskim. Biegniemy pięć odcinków czterokilometrowych w tym tempie po cztery szesnaście na kilometr na przerwie jednokilometrowej w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr. I na koniec po całym zadaniu głównym jeszcze dwa kilometry spokojnie. Niedziela, krótkie, spokojne pięćdziesięciominutowe wybieganie. Przechodzimy do dwudziestego trzeciego tygodnia, zaczynamy powoli schodzić z obciążeń. Na ten tydzień mamy zaplanowane już tylko cztery jednostki treningowe i we wtorek zaczynamy od biegu ciągłego zmiennego. Trening prawie że identyczny jak ten, który realizowaliśmy w dziewiętnastym tygodniu, z tym, że w dziewiętnastym tygodniu mieliśmy trzydziestominutowy bieg ciągły zmienny, w tym tygodniu dwudziestoczterominutowy. Reszta elementów tego treningu pozostaje bez zmian. W czwartek wybieganie z rytmami, czterdzieści minut wybiegania, rozgrzewka dziesięć rytmów dwudziestosekundowych na przerwie czterdziestosekundowej i po rytmach dziesięć minut spokojnego truchtu. I w sobotę trochę dłuższe wybieganie, natomiast już tylko osiemnastokilometrowe, to już nie będzie żadna trzydziestka, tak jak w zeszłych tygodniach, bo tak jak mówiłem, zaczynamy schodzić z obciążeń. Wybieganie wygląda tak, że zaczynamy od dziesięciu kilometrów w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr, potem biegniemy szóstkę w tempie maratońskim, czyli po cztery szesnaście na kilometr i na koniec jeszcze dwójkę spokojnie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr. I w niedzielę krótkie wybieganie, w zeszłych tygodniach było to pięćdziesięciominutowe, w tym tygodniu skracamy czas trwania do czterdziestu minut. I przechodzimy do tygodnia startowego. We wtorek mamy zaplanowany jeszcze taki trening podtrzymujący, gdzie zadaniem głównym jest wykonanie trzech odcinków czterominutowych w tempie między cztery zero a cztery zero pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie. Także to już nie jest żaden mocny trening, tylko tak jak mówiłem, trening podtrzymujący. W czwartek czterdziestominutowe wybieganie w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr i w sobotę realizujemy ostatni rozruch przed startem. Zaczynamy od piętnastu minut wybiegania w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr, potem rozgrzewka, po rozgrzewce pięć rytmów i po rytmach pięć minut spokojnego wybiegania. I w niedzielę startujemy wtedy w maratonie. Natomiast jeżeli start mamy w sobotę, to czwartkowe wybieganie przesuwamy na środę, sobotni rozruch na piątek i wtedy w sobotę biegniemy nasz docelowy maraton. A w tym odcinku to już by było na tyle. Po zrealizowaniu tego planu treningowego powinniście być przygotowani do przebiegnięcia maratonu poniżej trzech godzin.